Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw m.in. obchody Święta Niepodległości w Krośnie. Profesor Karol Myśliwiec odznaczony Orderem Uśmiechu. Prezydent Krosna nagrodził wyróżniających się uczniów. 11 listopada parlamentarzyści, samorządowcy, przedstawiciele organizacji społecznych, żołnierze oraz mieszkańcy Krosna wzięli udział w uroczystościach Święta Niepodległości, które jak co roku odbyły się pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, twórcy Niepodległej Rzeczypospolitej, honorowego obywatela miasta Krosna. Pod pomnikiem delegacje złożyły wiązanki kwiatów.
Każdego roku w tym miejscu wspominamy przebieg niezwykłych wydarzeń sprzed 104 lat. Wiele już słów wypowiedzianych zostało w tym miejscu. Słów przypominających o bohaterach naszego narodu, ważnych wydarzeniach w historii Polski, ale też odnoszących się do bieżącej polityki i życia społecznego. Wojna w Ukrainie, tocząca się tuż za naszą granicą już od tylu miesięcy, brutalnie zmusiła nas do refleksji nad definiowaniem pojęć wolności, niepodległości, patriotyzmu. Nad ich prawdziwym sensem tu i teraz. Bo jak mówił papież Jan Paweł II, wolność nie dana jest raz na zawsze, trzeba ją stale zdobywać na nowo. Wolność została nam dana, ale i zadana. Nasi przodkowie 104 lata temu tę wolność dla nas wywalczyli.
Narodowe Święto Niepodległości, 11 listopada, to dla nas wszystkich, Polek i Polaków, jeden z najważniejszych dni w roku. 104 lata temu Rzeczpospolita Polska powróciła na mapy świata. Pierwsza wojna światowa zakończyła 123 lata niewoli. 11 listopada to nie tylko dzień zadumy, ale również dzień radości.
Podczas uroczystości wspominano mieszkańców ziemi krośnieńskiej, którzy zapłacili najwyższą cenę, walcząc za niepodległą Polskę.
Tu na naszych terenach związki strzeleckie, na przykład w rafinerii nafty krośnieńskiej, tworzyli wspominani już dzisiaj przez pana prezydenta Władysław i Józef Wachalowie, Stanisław Iwański czy Stefan Torma. Związek Strzelecki na Białobrzegach tworzył późniejszy generał Józef Kwaciszewski i Franciszek Ptak.
Powiatowy Komitet Narodowy w Krośnie uruchomili ksiądz Edward Janicki, który zmarł później w rosyjskiej niewoli, i burmistrz miasta Krosna Jan Kanty Jugendfein. Wielu było bohaterów, którzy walczyli na frontach I wojny światowej, jak krośnieński bohater legionowy pułkownik Gustaw Świderski, bohater z Podłowczówka. Z Podłowczówka, na której to bitwie polegli też krośnianie Stanisław Kozubal i Bronisław Bieszczad, syn krośnieńskiego malarza Seweryna Bieszczada.
Tradycyjnie uroczystość uświetnili żołnierze 5. Batalionu Strzelców Podhalańskich z Przemyśla i Miejska Górnicza Orkiestra Dęta. Na bogaty program obchodów Narodowego Święta Niepodległości w Krośnie składało się kilka wydarzeń, wśród nich 26. Bieg Niepodległości i 9. zawody Nordic Walking. Międzynarodowa Kapituła Orderu Uśmiechu zatwierdziła wniosek uczniów i uczennic Szkoły Podstawowej nr 1 w Jaśle, przyznając za wielkie serce, uśmiech dzieci i wybitne osiągnięcia naukowe Order Uśmiechu honorowemu obywatelowi miasta Jasła, profesorowi doktorowi habilitowanemu Karolowi Myśliwcowi. Uroczysta gala odbyła się 3 listopada w Szkole Podstawowej nr 1 w Jaśle. Karol Myśliwiec to światowej sławy archeolog. Uroczystość odbyła się w dniu 79. urodzin naukowca i była bardzo bogata w występy artystyczne jasielskich dzieci. Tak laureat skomentował otrzymany order.
Nie mam słów przede wszystkim. Jest mi bardzo trudno skupić się na tyle, żeby wyrazić to, co czuję. Ta impreza, pomijając już samą nagrodę, która jest wielkim problemem, ale ta impreza zawierała tyle elementów, które są mi bliskie, poczynając od znajomych czy przyjaciół, którzy zebrali tutaj się w niezwykłej ilości, prawie tak samo jak na cmentarzu we Wszystkich Świętych. To jest pierwsze. Po drugie, te występy dzieci wspaniałe, fantastyczne. Jestem zupełnie zaszokowany. Przyszłość Jasła jako polskiej stolicy piosenki jest zapewniona, myślę. Podziwiam pracę nauczycieli tutejszych, profesorów, którzy właśnie wbrew niektórym obowiązującym obecnie trendom uczą dzieci indywidualizmu i odchodzenia od schematów. To w ten sposób ludzkość się rozwija, a nie powtarzając wiecznie jedno i to samo. Naprawdę bardziej mnie wzruszyło to, co zobaczyłem dookoła mnie, niż to, co sam dostałem od wszystkich.
Order Uśmiechu to międzynarodowe odznaczenie nadawane za działania przynoszące dzieciom radość. Na pomysł jego nadawania wpadła w 1968 roku redakcja Kuriera Polskiego. Kawalerami Orderu Uśmiechu zostali m.in. aktorka Anna Dymna, reżyser Steven Spielberg, Jacek Kuroń, Janina Ochońska czy też Otylia Jędrzejczak. 74 uczniów otrzymało stypendia prezydenta miasta Krosna w ramach krośnieńskiego programu wspierania edukacji uzdolnionych uczniów. Nagrody otrzymali uczniowie, którzy w ubiegłym roku szkolnym sięgnęli po zaszczytne tytuły w konkursach, olimpiadach, turniejach i zawodach naukowych, artystycznych oraz sportowych. Uroczysta gala odbyła się w Regionalnym Centrum Kultur Pogranicza.
Wręczaliśmy stypendia w formie jednorazowej nagrody dla najzdolniejszych uczniów, wspierając talenty uczniów krośnieńskich szkół i szkół nie tylko prowadzonych przez samorząd miasta Krosna, ale też szkół na przykład artystycznych, tak jak Liceum Plastyczne. Tych stypendiów przyznaliśmy 74 w kategoriach dwóch nauka. Pierwsza kategoria to są laureaci międzynarodowych konkursów i ogólnopolskich olimpiad. I w kategorii drugiej to też są już ogólnopolskie, ale miejsca niższe plus wojewódzkie. No i potem sportowe i kategoria jakby promująca talenty. W tym przypadku chodziło o też między innymi talenty artystyczne. Młodzież krośnieńska posiada szereg talentów, posiada szereg uzdolnień i nie tylko chce się uczyć, ale jakby wymaga z naszej strony dostrzeżenia tych talentów.
Stypendium w kategorii wybitnych talentów otrzymała uczennica Państwowego Liceum Sztuk Plastycznych Ronia Harasim, która uczestniczyła w kilku ogólnopolskich konkursach plastycznych.
Uczestniczyłam w różnych konkursach, w niektórych zdobyłam również pierwsze miejsca. To konkursy ogólnopolskie.
Jakie?
Zamość Perła Renesansu to był konkurs z czerwca. Zdobyłam w nim właśnie pierwsze miejsce.
Ronia jest uczennicą klasy czwartej naszej szkoły i faktycznie nie tylko ona, więcej uczniów zdobywa laury ogólnopolskie, ale wśród tych tegorocznych Ronia miała najbardziej, bym powiedział, donośne te sukcesy i dlatego została wytypowana ze szkoły jako kandydat do stypendium prezydenta.
Po raz pierwszy w historii nagrodę otrzymała studentka. To stypendium ufundowane przez rektora Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie.
Było mi bardzo miło, bo naprawdę nie spodziewałam się i tym bardziej ja byłam spodziewana, znaczy spodziewałam się tego, że będzie dużo więcej tych studentów, więc jak musiałam wyjść sama, no to tym bardziej to było takie bardzo duże zaskoczenie dla mnie.
Stypendia wręczył prezydent Piotr Przytocki, zastępca prezydenta Bronisław Baran, przewodniczący Rady Miasta Krosna Zbigniew Kubit, podkarpacki wicekurator oświaty Stanisław Fudakowski oraz prorektor Karpackiej Państwowej Uczelni w Krośnie dr Agnieszka Woźniak.
Zakończyło się głosowanie w ramach kolejnej edycji budżetu obywatelskiego w Jaśle. Wybrane przez mieszkańców projekty będą realizowane w przyszłym roku.
To już była piąta edycja Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego i w tym roku mieszkańcy oddali rekordową liczbę głosów, a zwyciężyły trzy projekty w tym roku. Ponieważ mamy podział na projekty inwestycyjne i nieinwestycyjne, to w kategorii inwestycyjnej zwyciężył wodny plac zabaw dla dzieci. Natomiast w kategorii nieinwestycyjnej pierwszy zwycięski projekt to Jasło łączy nas krew, natomiast w związku z tym, że nie wyczerpał on całej puli pieniężnej, to uskoczył jeszcze projekt warsztaty łucznicze.
Zainteresowanie budżetem obywatelskim w Jaśle z roku na rok rośnie. W tym roku na projekty oddało swój głos ponad 7 tysięcy jaślan.
Głosy oddało zdecydowanie więcej mieszkańców niż to miało miejsce w roku ubiegłym. Też myślę, że okres pandemii mógł świadczyć o tym, że tych głosów w poprzednich edycjach było mniej. W tym roku widzimy taką odbudowę tej aktywności obywatelskiej. Zagłosował co ósmy jaślanin, więc myślę, że możemy to głosowanie uznać czy potraktować w kategoriach sukcesu.
Na zadania realizowane w ramach Jasielskiego Budżetu Obywatelskiego magistrat przeznaczył 500 000 złotych. 14 listopada obchodzony był Ogólnopolski Dzień Seniora. To szczególny dzień, w którym podkreśla się rolę osób starszych w naszym społeczeństwie. Z tej okazji posłanka Joanna Frydrych pod hasłem Łączymy pokolenia zorganizowała w Krośnie spotkanie z seniorami. Zaproszeni goście mogli zobaczyć bogaty program artystyczny przedstawiony przez dzieci z Miejskiego Zespołu Szkół nr 8 w Krośnie, przedszkola nr 3 na Zielonym Wzgórzu oraz młodzieży ze szkoły muzycznej.
To jest pierwsze spotkanie, ale to nie będzie ostatnie spotkanie, dlatego że tu muszę powiedzieć, że ja z grupą seniorów miałam wcześniej do czynienia w związku z moim udziałem w takim programie, którym organizowaliśmy posłanki Platformy Obywatelskiej w ramach takiego zespołu Polska Seniora. Takie spotkanie odbywało się również w Krośnie, gdzie konsultowaliśmy ten program. To było w tamtej kadencji Sejmu. Wypracowaliśmy fajne wnioski. Niestety pandemia spowodowała to, że zatrzymała nas w domu, różne rzeczy robiło się po prostu bez takiego kontaktu otwartego. Bogu dzięki, że dzisiaj pandemia zelżyła troszeczkę. Ten wirus nie jest aż tak niebezpieczny, że my dzisiaj możemy się spotkać i kontynuować.
Bardzo ważnym punktem spotkania była prelekcja przedstawicieli policji, którzy opowiadali, jak nie dać się oszustom.
My, jako policjanci, w każdym wydarzeniu, w którym możemy spotkać się z seniorami, bardzo chętnie bierzemy udział, właśnie dlatego, żeby naszych seniorów edukować, żeby przekazywać im takie najważniejsze i podstawowe zasady bezpieczeństwa, które muszą zachować w życiu codziennym. Czy to korzystając z jakichś komunikatorów, korzystając z internetu, z telefonu, czy nawet chodząc do sklepu, czy korzystając z komunikacji miejskiej. Seniorzy wszędzie narażeni są na różnego rodzaju oszustwa, przestępstwa. W związku z tym my bardzo chętnie i za każdym razem korzystamy z takich okazji, żeby właśnie ich edukować, żeby przekazywać im te najważniejsze i elementarne, podstawowe zasady bezpieczeństwa.
Krośnieńscy policjanci zainaugurowali nowy projekt profilaktyczny adresowany do seniorów. Ideą kampanii jest podnoszenie świadomości osób starszych w zakresie czyhających na nich niebezpieczeństw. Wszystko za sprawą magnesu na lodówkę pod hasłem RUN. W dniach od 3 do 16 listopada w ośrodku szkoleniowo-edukacyjnym w Przysietnicy odbywały się warsztaty przedsiębiorczości cukierniczej pod hasłem W drodze do słodkiego życia, w których udział wzięła młodzież z technikum w Nienadowej oraz uczniowie z Ukrainy. Młodzi ludzie przez 2 tygodnie brali udział w szkoleniach, wycieczkach oraz warsztatach cukierniczych.
Jesteśmy z technikum w zawodzie technik hotelarstwa i tak naprawdę być może te warsztaty cukiernicze, których tu było naprawdę co niemiara, nie są jakby główną ideą w naszym zawodzie. Niemniej jednak właśnie uczniowie, by rozwijać kompetencje, umiejętności i ich to portfolio na rynku pracy było bogate, mogli kształtować właśnie umiejętności w zakresie zdobienia ciast, tortów, pieczenia, wypieków ciasteczek. Mieli wyjazdy studyjne organizowane i do fabryki czekolady, i do Krakowa, gdzie tam śladami cukierni krakowskich wraz z przewodnikiem podążaliśmy. Więc no, zakres i obszar tych działań, oczywiście wszystko wokół cukru <laughs> i słodkości się tutaj odbywało, niemniej jednak no, różnorodność form pracy tych warsztatów była tak bogata, że naprawdę dla każdego coś słodkiego.
W projekcie wzięło udział 30 uczniów z Polski i 30 z Ukrainy.
Jest to projekt nasz pierwszy, bardzo żeśmy się go bali, ale udało się. Myślę, że nasza młodzież z naszej miejscowości i młodzież z Ukrainy bardzo fajnie się dogadywała, wspólnie podejmowali różne działania, wyjazdy, te wszystkie warsztaty. Mam nadzieję, że to była wspaniała integracja tych obydwu grup.
Na brak zajęć uczestnicy nie mogli narzekać, ponieważ każdy dzień obfitował w różnego rodzaju działania.
Nauczyliśmy się piec ciasta, ciastka różne, dekorować je oraz jak się robi czekoladę. Uczyliśmy się, skąd pochodzą te ziarna i tak dalej.
Nauczyliśmy się bardzo dużo, co jest naprawdę dobrym startem do przyszłości. Mówię jako osoba, która jest w technikum hotelarskim. Nauczyliśmy się piec ciasta, ale przede wszystkim właśnie ta integracja z Ukraińcami Pokazała nam to, że jednak nie jesteśmy bardzo dalekimi narodami i potrafimy się zintegrować, dogadać.
Młodzież ukraińska, która przyjechała do Przysietnicy, na chwilę mogła zapomnieć o wojnie, angażując się w działania projektowe. Była to też okazja do poznania języka polskiego. Chrystyna przyjechała z Lwowa.
My tutaj вже trochę nauczyliśmy mówić po polsku, вже tutaj i tak nachodzili kontakt.
To fajnie, będą jakieś przyjaźnie?
Tak, tak.
Organizatorem warsztatów, które współfinansowane były ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Erasmus+, było Stowarzyszenie Przyjaciół Miejscowości Nienadowa. Na zakończenie uczestnicy otrzymali certyfikaty potwierdzające zdobytą wiedzę podczas działań projektowych.